Zagadnienia prawne, medyczne i dotyczące edukacji dla bezpieczeństwa są podstawą w pracy nad zintegrowanym systemem ratownictwa medycznego. W sytuacjach zagrożenia życia współpracują ze sobą bowiem służby cywilne, publiczne i porządkowe, dlatego ważnym jest, aby miały jak najszersze pole do wspólnego działania.
Celem konferencji jest przybliżenie, dalsze przybliżanie spraw związanych z ratownictwem medycznym i z tą pierwszą złotą godziną, jak i również pokazanie i przypomnienie wielu mieszkańcom, co to znaczy ta pierwsza godzina, co to znaczy pierwsza pomoc, bo w dniu jutrzejszym będziemy również pokazywali, jak udzielać pierwszej pomocy, pokazywali nowoczesne zasady udzielania pierwszej pomocy, jak i będzie również dużo sprzętu ratownictwa medycznego, które w trudnych sytuacjach nam ratuje życie.
Wśród gości nie brakowało przedstawicieli służb ratunkowych z Polski, Niemiec i Czech. Wykłady prowadzone były przez praktyków, którzy dzięki doświadczeniu mogli przekazać wszystkie najważniejsze informacje i opisać zadania realizowane podczas różnego rodzaju akcji ratowniczych.
Udělat. Já si myslím, že k tomu přispívá i tato spolupráce.
Jest wiele aspektów, które mogłyby działać lepiej. Dotyczy to przede wszystkim regulacji prawnych, zabezpieczenia technicznego oraz wyposażenia poszczególnych służb. Unifikacja procedur pozwoliłaby na skuteczniejsze działanie i sprawniejszą pomoc w sytuacjach zagrożenia życia, kiedy powinniśmy działać wspólnie.
Záchranné služby mohou předat a spolupracovat.
Konferencja obok możliwości pozyskania wiedzy była także szansą do wymiany doświadczeń pomiędzy ratownikami z gmin Euroregionu Nysa.
Wir haben ein flächendeckendes System von ähm, Rettungsfahrzeugen und Hubschraubern,
Mamy cały system kompleksowy pojazdów pogotowia ratunkowego i helikopterów.
in dem wir auch Ärzte in den präklinischen Bereich an den Notfallort bringen.
I w systemie tym kierujemy również lekarzy do, we, według zaleceń dyspozytora na miejsce, gdzie jest wezwane pogotowie ratunkowe.
Dieses System ähm, hat äh, den Sinn und Zweck, dass wir Patienten, die lebensbedroht sind,
System ten ma ten cel, że pacjenci, którzy są w stanie zagrożenia życia i zdrowia,
bereits vor Ort, vor dem Krankenhaus versuchen schon zu stabilisieren.
już próbujemy pomóc tym pacjentom przed dostaniem się tych pacjentów do szpitala, żeby uzyskać stabilizację stanu zdrowia.
Konferencję zakończą pokazy służb ratowniczych.